Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy na jailbreaku, ponieważ mam pokazanie wam wszystkie funkcje i nawet te takie ukryte, tajemne funkcje piesków, tych co wam dodali właśnie ostatnio, więc drodzy widzowie, jeżeli cieszycie, że jest odcinek i ja nie strajkuję, bo pewnie jak oglądaliście telewizję lub nie oglądaliście, to wiecie, że jest strajk i nie ma nic, więc y, u mnie jest odcinek, więc mam nadzieję, że zostawicie za to lajka, subskrypcję i dzwoneczka, a my co? Teraz korzystając z okazji lecimy sobie teraz... Wow, dobra. Lecimy sobie teraz po pieseczka i pokażę wam, bardzo dużo osób mnie prosiło, żebym wam pokazał, jak pies siada na różnych autkach, więc yy, bierzemy sobie tu i teraz zobaczymy, jak pies siada, później pokażę wam, ale zaczniemy od czegoś chyba fajniejszego. Yy, wiecie co fajniejszego zacząć? Tego, żebyście zostawili tutaj lajkacza, tak jest, i subskrypcję, dobra. Yy, macie swojego pieska, on za wami biega, gdy jesteście troszeczkę za daleko jego, to on się do was teleportuje. Na przykład zrobimy sobie teraz tak. Mm, o. I widzicie, piesek już do was nie przejdzie, bo się popsuł. Jest zamknięty w... za ścianą tam, ale zobaczcie, gdy odejdziecie troszeczkę dalej, to piesek nagle wam w powietrzu się teleportuje. No, no to mamy takie, tutaj tą funkcję pieska. No i co następne? Gdy macie swojego pieska i staniecie sobie chwilę w miejscu, zobaczcie teraz to. Musicie stać w miejscu, się nie ruszać. Nie ruszacie się teraz w ogóle i wasz pies nagle siada. I macie się, i wasz piesek nagle siada i se siedzi. I gdy podejdziecie do niego, możecie go pogłaskać, on wstaje i się cieszy, więc no... Dla mnie to jest kozak, więc yy, sprawdzamy, co ten piesek usiądź teraz. Ło, pogłaskany. I się jeszcze cieszy. I tak możecie zrobić z dwoma pieskami, bierzecie je, głaszczecie. Yy, o. Ten jest fajny, ten jest fajny, ten jest fajny, naprawdę ten jest fajny. W ogóle dwa są fajne, ale ten chyba... No, dawaj, siad. Ten w ogóle ma jeszcze kamizelkę, zobaczcie to. Chociaż i tak są niezniszczalne, to ma kamizelkę. Wow, on też tropi! Dobra. Czyli... A usiądzie czy nie usiądzie? Sprawdzimy. Oszczek! I usiadł. I, i pogłaskany. Dobrze, dobra. Yy... Jak widzicie, pieski w każdym samochodzie siedzą inaczej. I ktoś mnie poprosił, żeby pokazać na przykład, jak one yy, siedzą w dronie. Więc w dronie on siedzi obok nas. Jak on siedzi w wojskowym helikopterze? Jak on siedzi w wojskowym helikopterze? Czy w helikopterze siedzą, czy nie siedzą? Siedzi na środeczku. Okej, siedzi na środeczku, więc ciekawie. Yy, Monster Trucku pewnie niektóre osoby widziały, jak on siedzi. Okej, tak siedzi. Dobra. Sprawdzimy teraz Volta. A z tego co wiem, na Volcie nie siedzi. No, na Volcie nie siedzi. Ale znam pojazd, który też jest mały i dwuosobowy. I my, moim zdaniem, powinien jakoś tam. Ale zaraz sprawdzimy, sprawdzimy jeszcze Wrighta. Yy, sprawdzimy jeszcze Wrighta, jak on siedzi na Wrighcie.
I na tym zwykłym. Na tym zwykłym, jeżeli to pamiętam, siedzi na masce chyba. Tak, na zwykłym siedzi po prostu na masce. Jejku, ej, to jest naprawdę tu ciekawe. Yy, na wrajcie siedzi też na masce. Ale ja na kładzie jak on siedzi. Ej, jak właśnie siedzi na kładzie? I zaraz sprawdzimy... A, nie sprawdzimy, jak siedzi na tym. Chciałem sprawdzić jeszcze, jak siedzi na tym pojeździe U F O ludzkim, ale ma dopiero piąty level. Nie mam jeszcze dziesiątego, więc do dziesiątego jeszcze troszeczkę mi zostało. Ale z tego co pamiętam, tutaj jest yy, ten kładzik. Czy na kładzie siada, czy nie siada? Dobra, czy na kładzie siada? Nie, na kładzie nie siada. No szkoda, że na kładzie nie siada. Myślałem, że jednak usiądzie na kładzie. Jak biegnie! Jejku, jak zasuwa. Dobra. Zobaczymy jeszcze to i powiedzieliście mi karetkę i straż. Dobra. No i tutaj na spokojnie se siada. Yy, zrobimy szybkie małe kółeczko. Jak on siada teraz na tym? I sprawdzimy jeszcze, czy na motorówce siada. Tak jest. Yy, straż pożarna. Czy straż pożarna siada, czy nie siada? Wow, ej, tu też ciekawie, u góry. Taki pies strażak z niego. Ej, naprawdę, to ciekawe niektóre są. I tu mamy G, możemy strzelać wodą. Dobra, to już auta, które mają środek, po prostu siada w środku. Auta, które środka nie mają, siada gdzieś na zewnątrz. Yy, zastanawiam się jeszcze... Tu. Czy on tu siada? Nie mogę, to tylko policja. Ale ciekawe, to trzeba będzie kiedyś sprawdzić. I zobaczcie, w tym aucie <laughs> siada na dachu. Oni serio chyba nie mieli gdzie niektóre z tego psa umieścić, więc po prostu losowo go dawali w jakieś miejsca. No bo ten dach, no jest strasznie dziwnym miejscem. Dobra, idziemy sprawdzić te, teraz jeszcze ten. Yy, tutaj. Czy motorówka? O, na motorówce też z tyłu siedzi. Ale miejsce, kozak. No i teraz chyba jeszcze jedno ważne miejsce, pewnie zastanawiacie. Yy, jedno, czyli statek. Gdzie na statku siedzi? Może gdzieś u góry, gdzieś na dole? Czy o statku zupełnie zapomnieli? Idziemy to sprawdzić. Statek będzie ostatnim, a później pokazuję wam jedną fajną funkcję, jak wykorzystać psa. Naprawdę na kozackie miejsce. Dobra, yy, tu. Yy, dobra, zanim w ogóle pójdziemy do psa, jeszcze jedną rzecz muszę sprawdzić. Tak, nie, no po prostu jak tu jestem. Jak pies siedzi na tej, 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 tej tu. Dobra. Czy ta się tu zrespi? Czy się zrespiła się? Czy tu się też? A, tu na luzie, dobra. Motorówka jest szybsza. I lecimy. Lecimy po ten i jeszcze tylko statek, bo jestem bardzo ciekawy, jak go, gdzie, gdzie go umieścili na statku. Ale tu tył, nie no, jest fajnie, fajnie. Wyścigi motorówek z psyka, psiakami. To by było też coś. Dobra, już jesteśmy blisko i statek, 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 statek. Mam nadzieję, że umieścili go w fajnym miejscu. Nie będzie to nic złego. W ogóle ja też, jak widzicie, mam dwa psiaki, bo jeden jest psiak, do każdej gry go możecie mieć. Jest odcineczek na kanale, jak znajdziecie odcinek, to znajdźcie odcinek, on jest wstawiony wczoraj. Wczoraj, czyli dziewiątego zero drugiego, możecie znaleźć. Dobra.
A, tu z boku jest, zobaczcie. Okej, ciekawie, ciekawie, dobra. Żeby nie przedłużać, lecimy teraz kolejną funkcją. Możliwą funkcją, co można właśnie zrobić, jeżeli mamy psa. To jest też naprawdę kozackie w ogóle, jak ja to zobaczyłem, yy, też mi widzowie podsunęli na Discordzie pomysł. Jak to zobaczyłem, to powiedziałem, że jest to troszeczkę złe, ale zarazem, kurczę, taktyki, battle royalowe, no miażdżą kompletnie. Jak dobrze wiecie, piesek zabiera H P do sześćdziesięciu procent i później przestaje atakować. Ale pewnie mówicie, Mendi, ale no do sześćdziesięciu procent, no to tak trochę dobrze, trochę źle. No bo w sumie jeżeli ma poniżej sześćdziesięciu, no to ten piesek tak naprawdę wtedy jest do niczego. Ale to pokażę wam teraz, co takiego może zrobić. Bierzecie sobie pieseczka. Idziecie sobie teraz yy, do gunshopa. Jak jesteście w gunshopie, to wchodzicie sobie tutaj i bierzecie sobie jakąkolwiek broń i bierzecie C cztery. Ja się wyposażyłem w full C cztery i teraz patrzcie na to. Yy, mamy tutaj naszego pomocnika. Stoi se tutaj. Bierzecie C cztery i rzucacie na pieska. Piesek, widzicie, jest C cztery. I co teraz robimy? Mamy tu naszego typka, który sobie po prostu stoi. Jak zaatakujemy go, nie biegaj, to nas pies leci. I w czasie, gdy jest już blisko, wysadzacie. I osoba jest wysadzona. I teraz na przykład bierzecie sobie tak. Dzień dobry, piesek. Bierz. Leć na niego. Pół. <laughs> Dobra. Padł? Nie, nie padł. Ale zobaczcie. Dobra. Ła, nie, ja sam dostałem. Tak to nie miało wyglądać. Dobra. Chodź tu, piesek. To znowu nie tak miało wyglądać. Jeśli się szybko zrobi dwa razy, to wiem, że rzuca się dwa naraz. A, sam na siebie trafiłem. Dobra, piesek. Masz! Dobra, chodź. Leć na niego. Pół, poszło. Kochany pies, ale ty dałeś rady. Dobra, chodź, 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 chodź. Trzymaj. I teraz patrzcie na to. Mo- nawet mogę daleko, daleko, daleko. Zobaczymy, oddalimy się naprawdę daleko, że ten pies długo leciał, że na przykład, nie wiem, gdzieś tam kogoś traficie ze snajperki i was pies poleci. Jeszcze trochę dalej, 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 dalej. I patrzcie teraz na to. Strzelacie, on dostaje. A, tylko ma... Za dużo H P ma. Dobra. Dobra, stój.
I pies leci, pies leci, patrzcie, leci. Leci, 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 on ucieka. Ale wy się nie boicie, rzucacie tę czwórkę i dostaje. <laughs> Ej, dobra, to jest naprawdę kozacka taktyka. Jeżeli chcecie C cztery wysadzać na ludziach, to waszego pieska podsadzacie C cztery. <laughs> Dziękuję wam wszystkim za oglądanie, to było dzisiaj na tyle. Wiecie teraz, że psa można pogłaskać, siada na różnych samochodach inaczej i możecie do niego przyczepić C cztery i wysadzić nawet wielu wrogów. Na przykład jak gracie Battle Royale'a, wstajecie C cztery i wysadzacie, gdy na przykład dużo osób będzie albo na końcu, żeby po prostu zlikwidować już całkowicie wrogów przeciwników. Więc drodzy widzowie, dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. Do kolejnego odcinka!